Na początek formalnie zapiszmy taki wzór ogólny, z którego skorzystałem w ostatniej pigułce, mianowicie całka sumy, czy też różnicy, na jedno wychodzi dwóch funkcji po dx, to jest właśnie suma lub różnica całek tych funkcji, czyli możemy całkować po składnikach i te całki dodajemy albo odejmujemy. Taki wzór nie przechodzi, gdybyśmy mieli tutaj iloczyn albo iloraz. Natomiast jeśli mamy iloczyn, całkę iloczynu, ale stałej i funkcji, mnożymy a przez pewną funkcję, a jest liczbą stałą, to tutaj możemy wyłączyć a przed całkę, czyli mamy iloczyn tej stałej i całki funkcji f od x po dx. Wykorzystałem te własności w ostatnim przykładzie, także teraz je sformułowałem. No i wykorzystam je ponownie w zadaniu, które rozwiążę na dwa sposoby: z zastosowaniem tych wzorów i z zastosowaniem właśnie tej nowej techniki. Oto ten przykład. Całkujemy taki iloczyn sześć x razy i tutaj w nawiasie trzy x do kwadratu plus jeden do kwadratu po dx. Przede wszystkim możemy podnieść do kwadratu tę sumę, pomnożyć przez sześć x, uporządkować. Dostaniemy wielomian, który potem możemy całkować po składnikach, ewentualnie wyłączając te współczynniki liczbowe przed całkę. To jest pierwsza metoda. Zatem mamy całkę sześć x i podnosimy do kwadratu dziewięć x do potęgi czwartej, dodać sześć razy x do kwadratu, dodać jeden. Wiadomo, stosujemy wzór skróconego mnożenia. Teraz porządkujemy, mnożymy, porządkujemy to wszystko w nawiasie oczywiście. Dostaniemy tak, pięćdziesiąt cztery razy x do potęgi piątej, dodać trzydzieści sześć razy x do potęgi trzeciej, dodać sześć x i to wszystko po dx. Teraz będziemy stosować obie własności, oba wzory, więc będziemy całkować po składnikach i wyłączać od razu czynnik przed całkę. Czyli mamy tak, pięćdziesiąt cztery razy całka x do potęgi piątej po dx, dodać trzydzieści sześć razy całka x do potęgi trzeciej po dx i na koniec dodać sześć razy całka x po dx. Zauważmy, że mamy tutaj całki funkcji potęgowych, więc dostaniemy tutaj x do potęgi szóstej dzielone przez sześć, będzie skracanie, x do potęgi czwartej dzielone przez cztery będzie skracanie, x do potęgi drugiej dzielone przez dwa też będzie skracanie. To od razu już to zróbmy, to skróćmy. X do potęgi szóstej, a ta szóstka się skróci, będzie dziewięć razy x do potęgi szóstej. Stałą c zrzucimy na sam koniec ze wszystkich całek. Tu mamy trzydzieści sześć pomnożone przez x do czwartej dzielone przez cztery, czyli ponownie dziewięć razy x do potęgi czwartej Dodać sześć razy x do kwadratu dzielone przez dwa, czyli po skróceniu dodać trzy razy x do kwadratu i na koniec wspólna stała. Przechodzimy teraz do tytułowego całkowania przez podstawienie. Muszę to wszystko wytłumaczyć. To tłumaczenie teoretyczne będzie trudniejsze od późniejszych zastosowań, no ale trzeba przez to przejść. Wprowadzam pewną funkcję wewnętrzną, bo tu niestety będą funkcje złożone. F od x i funkcję zewnętrzną z równą g od y, od tej funkcji wewnętrznej. I teraz przy takim wprowadzeniu takich symboli, jeśli trafi nam się całka, w której całkujemy następujący iloczyn g od f od x, klasyczna funkcja złożona, zewnętrzna nałożona na wewnętrzną i mamy drugi czynnik, w którym rozpoznajemy pochodną funkcji wewnętrznej. To musi być specjalnie przygotowany układ. Po dx. To To całkowanie przez podstawienie, przez zamianę zmiennych pozwala nam zastąpić tę całkę przez, uwaga, całkę znacznie prostszą. Całkę funkcji g od y, zamiana zmiennych po dy. Już nie ma x. I jeśli potrafimy całkować funkcję g, no jeśli nie potrafimy, to cała ta robota na nic oczywiście. Ale jeśli potrafimy całkować i znamy funkcję pierwotną, czyli wielkie G, tej funkcji małe g, no to dostaniemy właśnie g od y. Tylko od razu już podstawmy w miejsce y f od x, czyli g od f od x. Mówiąc krótko, traktujemy funkcję wewnętrzną jak nową zmienną. A ten fragment tutaj, przyjrzyjmy mu się nieco bliżej, to jest w tradycyjnym zapisie dy po dx. To wygląda jak ułamek, ale formalnie ułamkiem nie jest. Ale dowcip polega na tym, że to się zachowuje jak ułamek, a ten zapis, tutaj nie ma mnożenia przecież, to jest całka czegoś tam po dx, ale to się tak zachowuje, jakbyśmy mieli ułamek pomnożony przez dx i jakbyśmy mogli skrócić te różniczki. I faktycznie pozostanie nam dy, czyli o, to tutaj, to tutaj. Tu jeszcze możemy dopisać c i zauważmy, że gdybyśmy tak chcieli zróżniczkować prawą stronę, to powinno nam wyjść to. Tutaj wyrażenie podcałkowe do tego dx. No i wyjdzie. Kto potrafi różniczkować funkcje złożone, to od razu widzi. Mamy pochodną funkcji zewnętrznej, jest, ale po f od x, po y, pomnożoną przez pochodną funkcji wewnętrznej, już po x.
To się wszystko zgadza. Także wytłumaczenie tego wzoru jest chyba bardziej złożone i zawiłe niż dowód, że on jest prawdziwy. Wystarczy tylko, no tylko, trzeba jednak aż umieć różniczkować funkcje złożone. Bez umiejętności różniczkowania funkcji złożonych temat jest trudny. To teraz wróćmy do naszego przykładu. Mamy całkę i rozpoznajemy tutaj w tym sześć od x pochodną funkcji wewnętrznej. Tak specjalnie to jest przygotowane. trzy x do kwadratu plus jeden prim daje nam sześć x plus zero, czyli sześć x. Więc zapiszmy to w zmienionej kolejności, aby pasowało nam do tego zapisu. Oczywiście kolejność przy mnożeniu nie jest ważna. trzy x do kwadratu plus jeden to jest nasze g, o, to jest to g, g od f od x pomnożone przez f prim, czyli sześć x po dx. I teraz przechodzimy na tę postać. Jesteśmy w tym miejscu, to równanie. I zapisujemy całkę. Jeszcze może tylko zapiszmy, że to, co wewnątrz nawiasu, ale tylko wewnątrz nawiasu, to jest y. Więc mamy y do kwadratu, a to, co jest po kropce, to, co jest po kropce, to jest dy. Dostaliśmy prościutką całkę. Y do kwadratu po dy, czyli y do potęgi trzeciej dzielone przez trzy plus c. Y spełniło swoją rolę, więc ponownie przywracamy x do gry. Dostaniemy jedną trzecią i w nawiasie trzy x do kwadratu plus jeden do potęgi trzeciej dodać c. Zauważmy, że ten wynik wygląda nieco inaczej, ale to jest różnica w wyglądzie i z dokładnością do stałej. Sprawdźmy szybko. Mamy jedną trzecią i podnosimy do potęgi trzeciej. dwadzieścia siedem x do kwadratu do trzeciej, czyli do szóstej, dodać trzy razy to do kwadratu razy jeden, czyli ponownie dwadzieścia siedem, ale x do potęgi czwartej, dodać trzy razy to razy jeden do kwadratu, czyli dziewięć x do kwadratu, dodać wreszcie jeden do potęgi trzeciej plus c, co jest równe dziewięć x do potęgi szóstej, dodać dziewięć x do potęgi czwartej, dodać trzy x do kwadratu, dodać jedna trzecia, dodać c, czyli po prostu dodać nową stałą c. To może tak, tutaj dajmy c jeden, a tutaj niech będzie to c, które jest tutaj. Mamy wyniki identyczne.
Ponieważ taka całka jest równie dobrze, krótko rozwiązywalna w ten i w ten sposób, więc teraz dam przykład całki, która już zdecydowanie lepiej jest rozwiązywana metodą całkowania przez podstawienie. Weźmy to samo trzy x do kwadratu plus jeden, ale podnieśmy do znacznie wyższej potęgi, na przykład do dwudziestej drugiej i mnożymy to przez sześć x po dx. Mamy to samo podstawienie, więc dostaniemy całkę y do potęgi dwudziestej drugiej po dy, no i zupełnie tak samo analogicznie dostaniemy y do potęgi dwudziestej trzeciej dzielone przez dwadzieścia trzy plus c, czyli jedną dwudziestą trzecią razy trzy x do kwadratu plus jeden do potęgi dwudziestej trzeciej plus c. Zauważmy, że różniczkując tę funkcję dostaniemy, to jest pochodna funkcji złożonej, jedną dwudziestą trzecią razy dwadzieścia trzy razy to, co w nawiasie do potęgi dwudziestej drugiej, i to jest pochodna funkcji zewnętrznej, razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli razy sześć x. Wszystko się zgadza, a ta postać jest zdecydowanie najlepsza. Przecież nikt o zdrowych zmysłach nie będzie podnosił do dwudziestej drugiej potęgi i nie będzie całkował takiego tasiemca po składnikach, chociaż oczywiście można. To jeszcze kilka prostych przykładów specjalnie pod ten wzór, czyli mamy iloczyn pewnej funkcji złożonej i pochodnej funkcji wewnętrznej. No i tak się powinno złożyć pięknie, że umiemy całkować funkcję zewnętrzną. Na początek zadanie, które można rozwiązać na przynajmniej trzy proste sposoby. Sinus dwa x całkujemy po dx. Brakuje tego iloczynu i drugiego czynnika, czyli pochodnej. Ale pochodna funkcji wewnętrznej to jest dwójka. Możemy dopisać razy dwa i tutaj dla równowagi dać jedną drugą. Zamiast tego już zastosujemy taki typowy zapis, trzeba się przyzwyczajać. Y albo u, no niech będzie y na razie, to jest funkcja wewnętrzna. I teraz bierzemy pochodną dy po dx, co daje dwa. Czyli samo dy to jest dwa dx. No właściwie mógłbym napisać, że dx to jest jedna druga dy, bo to właśnie będziemy tutaj zastępować to dx, czyli jedną drugą już wyrzucamy przed całkę, a pod całką mamy sinus y po dy. To dalej daje jedną drugą. I co to jest całka sinusa? No przecież minus cosinus, więc minusa dajemy na początek, a tutaj cosinus y, tylko że od razu podstawmy dwa x plus c. Zauważmy, że po zróżniczkowaniu tego wyrażenia faktycznie dostaniemy sinus dwa x. W drugim podejściu skorzystamy ze znanej tożsamości trygonometrycznej, mianowicie sinus dwa x To po prostu dwa razy sinus x razy cosinus x. Dwójkę możemy wyłączyć od razu przed całkę i dostaniemy pod całką sinus x pomnożony przez cosinus x po dx. I to już dokładnie pasuje do tego wzorca. Kropka to kropka. Na prawo jest pochodna funkcji wewnętrznej. Funkcją wewnętrzną jest ten sinus. A co z funkcją zewnętrzną? No to jest zwykła funkcja liniowa, takie y równa się x. Zaraz zobaczymy. Zapiszmy już powiedzmy tradycyjnie to w taki sam sposób, więc y to jest funkcja wewnętrzna sinus x, dy po dx, pochodna sinusa to jest cosinus x. Zatem dy to jest cosinus x dx. Mamy gotowe. Podstawiamy i dostaniemy dwa przepisane całka, zamiast sinusa jest y i reszta to po prostu po dy. Całka tego y to jest y do kwadratu dzielone przez dwa, ale tutaj mamy mnożenie przez dwa. Dwójki ulegają skróceniu, pozostanie y do kwadratu, czyli kwadrat sinusa. Sinus kwadrat x plus stała c. Nie wygląda, że to jest to samo, ale jest, tylko jednak ponumerujmy te stałe, bo to nie są takie same stałe. Warto sprawdzić. A tymczasem zróżniczkujmy. Pochodna tego sinus kwadrat x to jest dwa razy sinus x razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli razy cosinus x. No to to jest właśnie to. Przechodzimy do jeszcze jednej próby, czyli przepisujemy sinus dwa x. No i teraz zrobimy taki myk, że zmienimy kolejność. Damy dwa, a tutaj na początek będzie cosinus x i to będzie to nasze g od f od x razy sinus x po dx. Tym razem y to jest cosinus x. W takim razie pochodna kosinusa, no to będzie minus sinus x, czyli dy to jest minus sinus x dx. To by dawało minus przed całkę, przed dwójkę i mam ponownie całkę y po dy, co mi daje minus dwa, dwójka ulegnie skróceniu, bo y do kwadratu mamy ponownie dzielone przez dwa, czyli pozostanie mi minus y, czyli cosinus kwadrat x plus, no już się domyślamy, że to będzie kolejna stała, to nie będzie taka sama stała jak tutaj, c trzy. Po zróżniczkowaniu dostaniemy minus dwa razy cosinus x razy pochodna kosinusa, czyli minus sinus x. Minusy znikają i wracamy z powrotem do funkcji podcałkowej.
Jeszcze jeden przykład z funkcjami trygonometrycznymi. Tangens x tym razem. My umiemy bez problemu różniczkować tangensa, ale mamy zrobić właśnie coś odwrotnego, całkę. Nie widać tak od razu przypisania, więc to jest trudny przykład, no trudniejszy niż te poprzednie, ale po namyśle stwierdzamy, że przecież tangens to jest sinus x dzielony przez cosinus x po dx. I teraz jakie będą tutaj przyporządkowania? W ogóle spójrzmy na to. Po namyśle chyba już widać. Mamy jeden dzielone przez cosinus x i to jest ten pierwszy czynnik, pomnożony przez pochodna kosinusa funkcji wewnętrznej, to jest sinus x dx. Także już wiadomo, to będzie tak jak tutaj. Y to jest cosinus x, przepiszmy. Dy to jest minus sinus x dx. Czyli dostaniemy całkę, kreska ułamkowa, na dole to jest cosinus, czyli nasz y, a na górze mamy no, sinus x dx, a tymczasem dostaniemy dy z minusem, więc ten minus dajemy tutaj. No i mamy znaną całkę. Przecież taka całka to jest logarytm naturalny tego mianownika, czyli logarytm naturalny modułu y, gdzie y to jest cosinus x plus c. Zauważmy, że dziedzina tego wyrażenia no, wyklucza tutaj zero, więc x nie może być równy miejscom zerowym kosinusa, czyli x musi być różne od pi drugich plus kpi, co jest zgodne z tym, że nie dzielimy przez zero, no i oczywiście taka jest też dziedzina tangensa. I ostatni przykład w tej pigułce. Mamy pod całką jeden plus x, co dzielimy przez jeden plus x do kwadratu. Takie jeden plus x do kwadratu w mianowniku to się kojarzy z arkusem tangensem, no ale tutaj musiałaby być jedynka. No tak, tylko że skoro tutaj mamy dodawanie, to możemy to rozdzielić, więc zapisujemy sumę dwóch całek. Pierwsza z tych całek to jest po prostu z tą jedynką. Dx dzielone przez jeden plus x do kwadratu i tutaj faktycznie mamy arcus tangens x, a druga z tych całek to jest całka, gdzie jest x po dx i tutaj mamy jeden plus x do kwadratu. Zauważmy podobieństwo tej całki do tej całki. To, że są inne funkcje, to nic nie oznacza. Mamy tutaj cosinus x i pochodna kosinusa jest na górze, a tutaj mamy wielomian i pochodna tego wielomianu z dokładnością do stałej jest na górze. To, że tutaj brakuje dwa razy x, to nie jest problem, bo możemy to dopisać. Tutaj dwójkę, a tutaj jedną drugą. Zróbmy to porządnie. To, co teraz tutaj zapiszę, to dotyczy tej drugiej całki. Więc y To jest, tak jak tutaj, mianownik, czyli jeden plus x do kwadratu. W tej sytuacji pochodna mianownika dy po dx to jest dwa x. Stąd dy to jest dwa x dx. I pierwsza całka to jest gotowy arcus tangens x, a ta druga całka, może tutaj ją zapiszmy, to jest całka z kreską ułamkową, na dole jest y, a na górze jest dy, a przed całką jest jedna druga. Podobnie jak tutaj, tylko że tutaj mieliśmy minusa przed całką, a tutaj przed całką będzie jedna druga. Czyli dodać jedna druga razy. No i ta całeczka to jest logarytm naturalny y, czyli nie musimy dawać modułu, bo to jest dodatnie. Może zapiszmy tak jednak, jak się wielomiany pisze x do kwadratu plus jeden w takiej normalnej, wielomianowej kolejności plus c.